Witam, moi drodzy, bardzo serdecznie. Wróżka Fortuna kłania się. Dzisiaj karty cygańskie, przekaz na teraz. Moi drodzy, co tak naprawdę tutaj te karty mają do przekazania? Bez 3 dni, bez 7, bez 10, bezterminowo tak naprawdę na teraz, tak? Co karty mają do przekazania? Zobaczmy, zrobimy sobie 5 rzędów. Czytanie ogólne może rezonować, ale tutaj nie musi ze wszystkim. Same pozytywne rzeczy przyjmujcie, kochani. No i oczywiście cieszcie się tym czytaniem. Zapraszam do wysłuchania. Przede wszystkim przekaz na teraz idzie w wiadomość, moi drodzy, <clears throat> od przyjaciela. I tutaj, moi kochani, może być taka wiadomość, że ktoś na przykład został albo okradziony. I tutaj, moi drodzy, Was to troszeczkę ruszy. Jakaś strata. Możecie się dowiedzieć, że ktoś, no może to być i Wasza przyjaciółka, jakaś znajoma, która ma jakąś stratę, coś się wydarzyło, ktoś ją okradł, ktoś naruszył jej prywatną na przykład korespondencję. Tu jest taka niepomyślna wiadomość od przyjaciółki, od przyjaciela o, moi drodzy, jakiejś pomyłce, stracie, oszustwie, kradzieży. Też, moi drodzy, możliwe, że tutaj karty też wyolbrzymiają, ja to tak interpretuję, ale też patrzcie na taką drugą opcję, że na przykład ktoś może ciebie również wykorzystać, oszukać, przekazać ci coś, co naprawdę nie jest prawdą. Uważaj na takie fałszywe informacje w twoją stronę, ale też przyjaciel może być naprawdę poszkodowany twój albo przyjaciółka. No dobrze. Wizyta dalej, moi drodzy. Wizyta się szykuje, ale znów wychodzą, moi drodzy, jakieś sprawy no niezbyt pomyślne. Kobieta koło ciebie, zamożna dosyć, która być może ukrywa albo jakiś twój tak naprawdę prezent. Kobieta fałszywa, która tak naprawdę będzie się z tobą kontaktowała i to jest na teraz czytanie. Możliwe, że oszukuje cię W sprawie jakiegoś drogocennego, drogocennego prezentu, który tak naprawdę, tak jak gdyby ci może ukradła coś, oszukała cię. Ja tutaj tak wyczuwam, że tak jest taka energia, że fałszywa kobieta zamożna, która coś naprawdę zrobiła poza twoimi plecami. Kobieta, która ukrywa jakąś rzecz przed tobą. Ale spotkanie powinno się odbyć. No dziwne czytanie, ale tak jest. Wdowa, moi drodzy, zaangażowana. Wdowa straty, moi kochani. Przy wdowie są straty. Dla was oczywiście i dla waszego partnera. W najbliższym czasie, no nie wiem, to jest miesiąc pokazany, miesiąc, 5 tygodni, przepraszam, miesiąc, 5 tygodni czeka cię jakaś sprawa, możliwe, że dotyczy właśnie wdowy, sprawa sądowa, majątkowa, spadkowa. Ale tutaj tak naprawdę ty będziesz, albo twój partner czy mąż będzie stratny, albo też po prostu jest jakieś tak naprawdę niejasne załatwienie sprawy. No nieładnie tutaj wychodzą te karty, tak szczerze powiem. Idziemy jeszcze do góry. Tutaj, moi drodzy, koło Was oczekiwanie jakieś, oczekuje na Twoją wizytę starszy mężczyzna. Możliwe, że czeka Cię jakieś spotkanie w gronie rodziny. Ktoś oczekuje na Twój przyjazd. Dalej, moi drodzy. Starsza osoba z rodziny, która czeka na przyjazd, tak. I na rozmowę. Dalej, kochani, tutaj ja bym powiedziała też, że macie zamiar znaczy się tutaj wybrać się w jakąś podróż, tak? <clears throat> Potrzeba, żebyście się wybrali w jakąś podróż. Ale tutaj zamieszanie koło tej podróży.
Zamieszanie i słaba energetyka, tak jak gdybyście wy nie chcieli się udać w jakąś podróż. Ja to tak wyczuwam. I to też jest tak na teraz, ale to może być no tak do miesiąca, do 5 tygodni najdalej. Nie macie chęci, nie macie takiej, no nie, macie może możliwość, ale tak naprawdę nie chcecie w jakąś podróż się udać. No to ciekawe. Podróż też tutaj wychodzi tak jak gdyby, moi drodzy, była opłacalna dla Was. Bo wychodzą pieniądze, ale tutaj przy tej podróży jest dużo zamieszania i niechęć wasza. Niechęć, nie macie energetyki takiej jakiejś odpowiedniej, nie jest to dobry czas dla was, żeby udać się w tą podróż. No takie dziwne karty. Czasem taki przekaz, moi drodzy, tutaj wyjdzie. Nic tego nizowego. I właśnie te karty sięgnęłam po te cygańskie karty dla Was. Dalej, kochani. No widzicie. Oszustwo, wróg, który czyha. Ktoś, o, zazdrosny, zobaczcie. Macie ewidentnie wroga. To jest cichy wielbiciel niechciany, moi drodzy, który tak naprawdę zazdrości wam uczucia, będzie do ciebie pisać. To jest osoba, która siedzi i myśli i knuje, co tu zrobić, żeby popsuć ci w twoich uczuciach, w twoim życiu. Co karty radzą? Co karty radzą w tych sprawach? Bardzo dziwne czytanie. Powiem wam, że naprawdę czasem jest tak, że no karty cygańskie nie kłamią, moi drodzy. Co karty radzą? Nieporozumienie, smutek i małżeństwo. Jakieś nieporozumienia, które macie teraz, być może w waszym małżeństwie, partnerstwie, związku. Nie przejmujcie się tym. Te smutki niech idą precz. I tutaj jest, moi drodzy, nad waszym związkiem jest ochrona i macie tak naprawdę dużo poparcia z góry, z niebios. Nie martwcie się, te nieporozumienia przejdą, te problemy, te dylematy, ale ewidentnie macie takiego, moi drodzy, cichego wielbiciela, ale on jest waszym wrogiem tak naprawdę, bo to jest niechciana osoba przez was. Tutaj też jest to szóstka kobieta koło was. Starsza, zamożna pani.
Także, moi drodzy, nie ma dużo tutaj tak naprawdę co roztrząsywać tego, bo tutaj jest samo sedno. Ja bardzo szczegółowo, praktycznie podchodzę do kart cygańskich, bardzo je szanuję. Wiem, że to są informacje bardzo prawdziwe i dokładne. Także uważajcie, bo nie wszyscy są lojalni względem Was, nie wszyscy są szczerzy. Uważajcie na siebie. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam.